Przed wami pancerny dzielny wojownik. Pojazd tak twardy, jak twoje skarpetki znalezione pod łóżkiem podczas świątecznych porządków oraz pospolity, ale nie nudny niczym słynny ropociąg Waga.
Dość, kurwa, przebrała się miarka.
Niestety, panie Stonoga, ta miarka ma skalę nieograniczoną i mnogość pana stu nóg mnie nie kopnie w dupę.
A Passat jest nudny i chuj.
Wracając do tematu, mowa o Audi osiemdziesiąt B cztery. Stara osiemdziesiątka. Dziś już jest klasykiem. Na szczęście budy w tych furach trzymały się świetnie, także można dziś znaleźć zdrowy egzemplarz tej wersji. Ładne, klasyczne nadwozie, jak już mówiłem, pospolitego, ale nie nudnego auta. Motoryzowało masowo polskie rodziny, dając to, czego było im trzeba, komfortu oraz ciepła. Wnętrze niczym pokój twojego dziadka, stare, ale czytelne i poukładane. Bez bajerów, gajgerów, lampek, gałek, trąbek, bombek, ledów i masy innego chujstwa, które pchają do dzisiejszych EcoSmart zajebistych taczek. Audi występowało w kilku wersjach, najpopularniejszymi było kombi, co w języku Audi wybrzmiewało z dumą jako Avant oraz oczywiście sedan i cabrio. Co wyróżniało Audi, to bogata gama silnikowa, od jeden sześć siedemdziesiąt koni w Benie do dwa osiem litra i sto siedemdziesiąt cztery konie oraz stajni ropociągów jeden dziewięć. Warto też dodać, że B cztery można było kupić w czterokopytnym napędzie. Choć znając życie, ta już jest dziś tak rzadka jak włosy u ciebie na głowie. Bardzo ważną zaletą opatentowaną przez Audi był system Procon Ten, który w wypadku zderzenia czołowego napinał pasy oraz przesuwał kolumnę kierowniczą w stronę silnika, co skutkowało mniejszymi obrażeniami kierowcy. Genialne rozwiązanie. To tyle, moi kochani. Stara osiemdziesiątka będzie klepać spokojnie kilometry, kiedy nowe elektryki będą płonąć podczas wypadku, wskazując ofiary na śmierć. Trzymajcie się tam ciepło. Subskrybuj Krzycha, kto wie, może jutro napiszę o twojej wywłoce. Nie zapomnij o komentarzu i łapce w górę.